Wszyscy jesteśmy zaniepokojeni sytuacją na naszej wschodniej granicy. I ten niepokój jest niestety uzasadniony. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Dzisiaj pojawił się pomysł budowy muru. I z tym doświadczeniem, jakie mamy, ja mówię o tym bardzo wprost. Oni nie chcą zbudować żadnego muru. Przez ostatnich kilka miesięcy widzimy festiwal nieudolności. I tutaj no mamy to takie poczucie też bezsilności i bezradności naszego rządu. Jakby chcieli, to by to zaczęli robić.
Szanowni Państwo, mam w nowym odcinku dla Państwa trzy największe fikołki retoryczne Donalda Tuska, które moim zdaniem Donald Tusk wykonał. To są moje trzy fikołki, moje zdanie, więc jeżeli ktoś uważa, że są inne, to zachęcam do polemiki i dyskusji. Zapraszam na materiał. Witam Państwa jeszcze raz na kanale Analiza Polityczna. W miejscu, gdzie analizujemy politykę, jesteśmy konserwatywnym kanałem politycznym, komentatorskim, publicystycznym na polskim YouTubie. Walczymy o to, żeby pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji było jeszcze w tym roku na tym kanale. Jest nas prawie dwadzieścia dwa tysiące na ten moment, jak nagrywam ten film. Wbijmy, szanowni Państwo, pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. Rozbudujmy konserwatywną społeczność w polskim internecie, społeczność merytoryczną, kulturalną. Tutaj na kanale Analiza Polityczna nie uprawiamy hejtu, nie pomawiamy, nie obrażamy nikogo, merytorycznie komentujemy, czasami obśmiewamy to, co dzieje się w polskiej polityce. A, szanowni Państwo, dzieje się w polskiej polityce bardzo dużo. Mamy dziwne zachowania, dziwne pomysły premiera Donalda Tuska. Bardzo często premier Donald Tusk zmienia zdanie i ja, szanowni Państwo, mam takie trzy rzeczy, które w mojej ocenie są rażące. One rażą po oczach. Jeżeli miałbym powiedzieć od trzeciej, zacząć od trzeciej, no to to, co Donald Tusk robi z rolnikami, to, co Donald Tusk robi w kontekście polsko-ukraińskiej granicy i zboża, które wjeżdża do Polski z Ukrainy. Zobaczcie materiał, który jeszcze Donald Tusk nagrywał w ubiegłym roku, w czasie, kiedy był w opozycji, w czasie, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, rząd Mateusza Morawieckiego, a Donald Tusk komentował to, że zboże z Ukrainy wjeżdża do Polski. Zapraszam.
Najgorszy syf wjeżdża do naszego kraju, a rząd bezradnie przygląda się tej patologii. To słowa jednego z rolników cytowane przez Tygodnik Rolniczy. A teraz szefowa Izby Zbożowo-Paszowej. To zboże w końcu wyjdzie z tych wagonów.
I przyjdzie do nas. Tam się mógł rozwinąć robak i się rozwinął. Różne bakterie i grzyby. To słowa o zbożu, który płynie od miesięcy z Ukrainy do Polski. Miało pomóc Ukrainie, miało ratować głodujących w Afryce, a tak naprawdę rujnuje polskich rolników i powoduje, że wszyscy zastanawiamy się, z jakiej mąki robiony jest polski chleb. Ostrzegałem już w czerwcu, razem z polskimi rolnikami. Mówiłem, że tak się stanie. Kaczyński na to zareagował słowami: Tusk stoi po złej stronie, a Morawiecki powiedział, to jest ruska propaganda. Przez ostatnie miesiące udawali, że coś robią, a nie zrobili nic. Poza jednym, zarobili pieniądze. Polacy dyskutują, czy rządzą nami idioci, czy złodzieje. Wygląda na to, że jedno i drugie.
Szanowni Państwo, a co się dzieje, kiedy Donald Tusk rządzi? Kiedy Donald Tusk rządzi, no to mówi, że no wszyscy ci, którzy chcą teraz zamykać polsko-ukraińską granicę, to są ruscy agenci, to oni szkodzą Ukrainie, oni nie chcą pomagać Ukrainie, tak nie wolno. Donald Tusk mówi, że rolnicy nie mogą blokować polsko-ukraińskiej granicy. Od kilkunastu dni rolnicy protestują w Sejmie, premier się z nimi nie spotkał. Już nawet prezydent Andrzej Duda do, do tych rolników poszedł, spotkał się z, z protestującymi, głodującymi rolnikami w Sejmie. Tuska nie ma. Jaka jest druga sprawa, drugi największy fikołek Donalda Tuska? W mojej ocenie jest to kwestia Komisji do Spraw Badania Rosyjskich Wpływów. No jak pamiętacie, szanowni państwo, pod koniec ubiegłej kadencji Sejmu rząd i większość sejmowa ówczesna Zjednoczonej Prawicy powołała Komisję do Spraw Badania Rosyjskich Wpływów. Wtedy Tusk mówił, że to jest komisja tam Tuska, to jest komisja nieważna, to jest propaganda, to jest pod wybory, to jest oskarżanie yy, ludzi o to, że współpracowali z Rosjanami, to jest próba wyeliminowania Donalda Tuska z polityki. Zaraz po wyborach, kiedy już była nowa większość sejmowa, Donald Tusk rozwiązał tę komisję. Po prostu no, większość sejmowa przegłosowała jej zamknięcie. To była komisja, której przewodniczącym był profesor Andrzej Zybertowicz, w której byli profesor Sławomir Cenckiewicz, pan doktor Żuławski vel Grajewski. To była komisja ekspercka, bardzo merytoryczna, złożona z prawdziwych patriotów, państwowców. Zła komisja według Donalda Tuska. Zamknięto ją. I co mamy dziś? Co mamy po tym, jak sędzia Tomasz Szmydt uciekł na Białoruś, okazał się agentem najpewniej. Co mamy? Donald Tusk reaktywuje Komisję do Spraw Badania Rosyjskich Wpływów i tym razem komisja na poważnie ma wyjaśnić sprawę badania rosyjskich wpływów. Oczywiście już jest nowy skład, już są ludzie, którzy, których wyznacza Donald Tusk. Przewodniczącym komisji będzie szef S K W generał Jarosław Stróżyk. Profesor Sławomir Cenckiewicz tylko uśmiechnął się, jak zobaczył, kto będzie przewodniczącym tej komisji. Czekam tylko, aż ekspertem w tej komisji będzie redaktor Tomasz Piątek.
No i jaka jest według mnie najważniejsza, ta pierwsza sprawa, największy fikołek Donalda Tuska? Szanowni Państwo, mur i zapora na granicy z Białorusią. No pamiętamy dokładnie, że jak rządziło Prawo i Sprawiedliwość i postanowiono wybudować mur przy granicy z Białorusią, Donald Tusk powiedział, że po pierwsze ten mur nie powstanie, że to jest blokowanie y, y, tych, tych biednych ludzi, którzy uciekają przed wojną i chcą po prostu uciec do lepszego życia, że to jest niehumanitarne. Posłowie Platformy Obywatelskiej, stu dwudziestu jeden posłów Platformy Obywatelskiej zagłosowało przeciwko budowie tego muru. Mówiono, że mur y, to, są, to jest rozkradanie pieniędzy podczas budowy, no bo przecież półtora miliarda złotych ten pisowski rząd Zjednoczonej Prawicy na to przeznaczył i to generalnie to wszystko było złe. Teraz, kiedy rządzi Donald Tusk, co słyszymy? Słyszymy, że ta zapora jest potrzebna. Słyszymy, że to nie są biedni migranci, tylko to jest wojna hybrydowa. Jak profesor Andrzej Zybertowicz kilka lat temu mówił, już dwa lata temu mówił, kiedy były pierwsze ataki na granicy polsko-białoruskiej, że mamy do czynienia z wojną hy- hybrydową, wszyscy go wyśmiali. Teraz Tusk mówi, mamy wojnę hybrydową, musimy wybudować tarczę wschód, wielką fortyfikację na granicy. No nawet tam będą bagna i mokradła budować na tej granicy i wydadzą na to dziesięć miliardów złotych. dziesięć miliardów złotych i teraz nikt nie pyta, na co zostaną przeznaczone te pieniądze. Pisowcy wybudowali za półtora miliarda, ci będą budować za dziesięć miliardów i nikt nie pyta, na co pójdą te pieniądze. Poseł Suwerennej Polski Dariusz Matecki złożył interpelację w tej sprawie do M O N u, do kancelarii premiera, o to, żeby ktoś mu wytłumaczył, na co pójdą dokładnie te pieniądze, co będzie kupowane za dziesięć miliardów złotych. Posłowie Zjednoczonej Prawicy Jacek Ozdoba z Suwerennej Polski i Andrzej Śliwka z Prawa i Sprawiedliwości poszli do M O N z kontrolą poselską, żeby zobaczyć te plany na tą fortyfikację. Nikt się z nimi nie spotkał, nikt im niczego nie przedstawił. Czekamy. I fajny film pojawił się w internecie. Poseł Koalicji Obywatelskiej Marta Wcisło została zapytana właśnie o sprawę tej fortyfikacji przez Roberta Mazurka na antenie R M F F M. Zobaczcie.
Kiedy pani zmieniła zdanie w sprawie muru na granicy?
Jeśli chodzi o mur na granicy, od początku mówiliśmy, że zapora musi być, ale musi być...
Nie, pani poseł, myli się pani. Głosowała pani czternastego, czternastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przeciwko budowie muru na granicy.
Mówiłam, tak, mówiliśmy, tak, właśnie chcę skończyć. Mówiliśmy o tym, że zapora jest potrzebna, ale nie może być, nie może być w taki sposób
W jaki?
nietransparentny. Przecież my nie wiemy tam, my nie wiemy na, naprawdę, jak ona została sfinansowana.
Bardzo panią, bardzo panią przepraszam. Sytuacja...
W jaki sposób.
Nie wie pani? Wszyscy, wszyscy...
Nie było żadnych przetargów, nie było żadnej otwartej re- reguły finansowania.
Bo proszę pani, proszę pani, nie było przetargu, bo jak pani doskonale pamięta, rozpoczął się szturm na granicę. Ja rozumiem, że pani chciałaby wtedy ogłaszać przetargi, odwołania od przetargów, czyli jak pani mówi, dwuletnie, trzyletnią procedurę, tak?
Chcieliśmy mieć jakikolwiek wpływ i wgląd w dokumenty w związku z finansowaniem, gigantycznym finansowaniem.
To ja pani powiem coś o gigantycznym finansowaniu. Miliard sześćset tysięcy, sześćset milionów poszło na tę zaporę.
Tak.
A wie pani, ile teraz chce wydać Donald Tusk?
To pani, zacytuję pana premiera. Podjęliśmy decyzję, by zainwestować w bezpieczną wschodnią granicę dziesięć miliardów złotych. dziesięć miliardów będą kosztowały umocnienia na granicy za, za Donalda Tuska. W porównaniu do miliarda sześć.
Ale nie będzie to mur. Nie będzie to mur, tylko będzie to, będą to elektroniczne zabezpieczenia.
Będzie to coś więcej niż mur. Przepraszam, minister Siemoniak wczoraj mówił o czymś więcej. On będzie tam bagna tworzył.
Nie, bagna to tam są.
Słowo honoru. Nie, on je będzie tworzył dodatkowe sztuczne, e, sztuczny e, teren, żeby oni tam wpadali. Jak rozumiem, chcecie wpędzać tych biednych lekarzy i inżynierów, nad którymi e, łukaliście w bagna?
Nie, absolutnie.
Chcecie ich potopić?
Absolutnie nie. Bagna tam są.
Ahmed teraz będzie pływał nie w rzece, tylko w bagnie?
Panie redaktorze, szanowni państwo, żarty na bok. Absol- absolutnie to nie.
To nie są żarty. Przecież Agnieszka Holland już robi, yy, robi, robi tę granicę dwa.
Czy tutaj coś więcej po tym filmie potrzeba? Czy jest potrzebny jeszcze jakiś komentarz? W mojej ocenie nie. To były trzy największe fikołki Donalda Tuska w ostatnim czasie. W mojej ocenie. Do zobaczenia, Łukasz Żygadło.